Gościem portalu myPiS jest poseł Stanisław Szwed. Panie pośle, dzisiaj pod Sejmem odbyła się pikieta. Przedsiębiorcy protestowali, ponieważ czują się pokrzywdzeni przez ZUS. Był pan na tej pikiecie. W jaki sposób można pomóc rozwiązać ten problem?
To jest kolejna pikieta przedsiębiorców, którzy protestują przeciwko działaniom ZUS-u. Sprawa polega na tym, że byli przedsiębiorcy, którzy prowadzili działalność gospodarczą, jednocześnie prowadzili w ramach pracy nakładczej swoją pracę i wybierali jako składkę wpłacaną do ZUS-u pracę nakładczą. ZUS po dziesięciu latach wraca do, do tych umów i kwestionuje te umowy, każąc tym osobom płacić z odsetkami zaległe, tak jakby składki, twierdzą, że to są fikcyjne, fikcyjne umowy. Od wielu miesięcy toczymy boje z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, z Ministerstwem Pracy, aby, uważamy, że to jest działanie bezprawne, aby takie sytuacje wyjaśnić. No niestety i ZUS, i Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej jest tutaj nieugięte, twierdzi, że racja jest po stronie ZUS-u. W tej sprawie z naszej strony interpelacje, ale również w pytaniach bieżących w imieniu Klubu Prawo i Sprawiedliwość zadawałem pytanie pani minister Fedak, która odpowiedziała, że analizowali te kwestie i że nie jest prawdą, że to ci przedsiębiorcy są niewinni, że tutaj ZUS ma rację. Również na ostatnim posiedzeniu i Komisji Polityki Społecznej, ale również na posiedzeniu Sejmu ponownie ministra w tej sprawie pytałem, sugerując, aby w tej sprawie zastosować abolicję taką, jak zastosowaliśmy przy urlopach wychowawczych dla matek prowadzących działalność gospodarczą, których też ZUS nękał zaległymi tak jakby wpłatami i to się udało przeprowadzić i podobne, podobnie proponowaliśmy tutaj. Na pikiecie deklarowali posłowie Platformy, że taki projekt jest. Tego projektu nie ma. Stanowisko rządu jest niestety niezmienne, przeciwne, ale również ZUS tu jest przeciwny. Tę sprawę będziemy dalej kontynuować. Jeżeli się nie uda w tej kadencji Sejmu, to w następnej kadencji Sejmu przygotujemy taki projekt abolicji, aby objąć te osoby, które czują się pokrzywdzone przez ZUS.